Cześć! Dziś krótko, ale konkretnie. Wróciła do mnie przesyłka z USA z ocenami PMG. Pokażę Wam, co poszło do gradu i w jakim stanie wróciło. Zaczynajmy. I mamy to. Pierwszy walor 20 zł, 2012 rok, w pierwszej serii AA z perfekcyjną notą PMG 6,8, czyli wysoka jakość bez zarzutu. Kolejny 200 zł, 2015 rok, również pierwsza seria AA, bez zaskoczenia PMG 6,7, papier perfekcyjny. 10 zł, 2012 rok, pierwsza seria AA, PMG 6,6, dokładnie to, na co liczyłem. Tutaj mamy wyjątkowe zaskoczenie, ideał wyjątkowo doceniony, 50 zł z 94 roku w serii GH z wyjątkową, praktycznie najwyższą notą PMG 6,9. Kolejny banknot to 10 zł, 94 rok, seria FN, mniej znana, w bardzo wysokiej nocie PMG 6,7. Kolejny walor, praktycznie ideał, seria AA z trzema zerami w bardzo wysokiej nocie PMG 6,8. 100 zł, 94 rok, seria HD, idealny banknot z oceną PMG 6,6. Kolejny banknot z oceną 6,8, 100 zł, 94, bez zarzutu, seria HI. Tutaj mamy wyjątkową serię AA, rzadko spotykaną w setce z 94 roku. Dodatkowo posiada 2 zera, bardzo wysoka ocena jak na ten walor PMG 6,7. Banknot kolekcjonerski NBP, produkowany na zlecenie PWPW, Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, okolicznościowy, tutaj dodatkowo z niską numeracją trzycyfrową, numer 471, w bardzo wysokiej nocie PMG 6,7.
Czas na banknoty PRL, mały PRL. 2000 zł, 79 rok, pierwsza seria AA, bez zaskoczenia, idealny walor w PMG 6,7. Kolejny banknot w serii, taki sam w serii AD, również bez zaskoczenia wysoka nota PMG 6,7. Trzeci, 2000 zł, 79 rok, top jakość, bez zarzutu PMG 6,8, seria BA. Tutaj 200 zł, 82 w serii BR, bez zaskoczenia, wysoka ocena PMG 6,6. Walor z 86 z ciekawszym numerem 0500999 w ładnej nocie PMG 6,6. Pierwszy rocznik, jeśli chodzi o dwusetki, rok 76 w pojedynczej serii H, również z wysoką notą PMG 6,7. Kolejna dwusetka, rocznik 79, seria AZ w nocie PMG 6,6. 10 tysięcy złotych, 87 rok, seria B, rzadsza, poszukiwana, dodatkowo w bardzo wysokiej nocie PMG 6,8. Ciekawy egzemplarz. Kolejne 10 tysięcy złotych z Wyspiańskim, seria H, również w wysokiej nocie 6,7, dodatkowo ciekawy numer 0350555. Tutaj mamy świetną notę PMG 6,7 dla rocznika 75. Gratka dla kolekcjonerów, ponieważ 50 jest w pojedynczej serii N. Kolejne 50 zł, 79 rok w nocie PMG 6,7, seria CD. Tutaj niespodzianka, wysoko oceniony, 1001 rocznika 75 w serii AC PMG 6,8. Piękny walor.
Również bardzo wysoko oceniony, 1000 zł, tutaj rocznik już 79, seria BT, również z wysoką notą PMG 6,8 EPQ. Ideał, seria D, rzadsza. Pięknie się prezentuje, doceniony, te 200 tysięcy zazwyczaj nie otrzymują wysokich not, tutaj 6,7, bardzo wysoko. Piękny walor. Pojedyncza seria A, 10 zł z Józefem Bemem, w wysokiej nocie PMG 6,7. 2 miliony, seria B z 92 roku, już jest ta bez błędu, w wysokiej nocie PMG 6,7. Świetna nota, bardzo wysoka, PMG 6,8, 1 milion, 93 rok, seria M. Czysty, równy, bez zagięć, piękny. Pierwsza seria AA, dosyć poszukiwana. 5000 zł, 82 rok, PMG 6,6. 100 tysięcy złotych, 90 rok, w wysokiej nocie PMG 6,7 EPQ, seria AW, dodatkowo z dwoma zerami z przodu. Przepiękny. Nie wiem, czy można było uzyskać z niego coś więcej. 50 tysięcy, 89. Nota PMG 6,8. Do tego super numer 6060900. Tutaj miłe zaskoczenie. Setka z 76, doceniona bardzo wysoką notą PMG 6,8 w serii AK. 100 zł, 79 w serii GK złapał 66 EPQ, dokładnie to, na co liczyłem.
Przechodzimy teraz trochę do starszych walorów. Tutaj mamy 1000 zł z 65 roku w serii S. Ostatnio cieszą się wyjątkową popularnością. Ten został doceniony wysoką notą PMG 6,7. Co my tu mamy? 50 zł, 48 rok. Możecie zapytać, dlaczego go wysłałem do gradu. Nie ma na to racjonalnego wyjaśnienia. Wysłałem go, ponieważ był zgięty w trzech miejscach. Oceniłem go jako stan trzeci, ale widziałem, że ma naturalny, idealny papier i wysłałem go tylko dlatego, żeby potwierdzić moją tezę, mój opis stanu zachowania, który się potwierdził. Seria DW nie jest to najpopularniejsza zwykła seria wypuszczona przez NBP. Nota 35, stan trzeci, EPQ, czyli wyjątkowa jakość papieru, papier naturalny. 20 marek, jedno z moich ulubionych w pięknym czerwonym kolorze. Tutaj wyjątkowo docenione wysoką notą PMG 6,6, druga seria GD. Piękny banknot. A tutaj mamy ciekawostkę. Jest to 100 zł z 1940 roku. Dlaczego ono jest wyjątkowe? Banknot jest wyjątkowy, ponieważ był opisany przez pana Michała Biskupa w zeszycie pierwszym, Banknoty Moja Pasja, gdzie numeracja od 00 do 30 posiadała cienką belkę na literce E. Numeracja od 32 do 44 posiadała grubą belkę. Natomiast autor nie odnalazł numeracji zaczynającej się od 31. Dlatego ten banknot jest taki wyjątkowy, ponieważ potwierdza i zamyka pełną numerację tych walorów. W związku, iż odnalazłem numerację zaczynającą się na 31, możemy potwierdzić, iż belka w numeracji 31 jest gruba. Seria A, egzemplarz z notą 5,8, czyli stan 1- na 2+.
Setka, 41, seria A1, dosyć popularna. Tutaj z notą 6,3, niestety bez EPQ, prawdopodobnie za delikatnie żółty margines, nie wiem, czy to widać. Dawno nie dostałem już noty 6,3, zazwyczaj dostaje się 6,5, 6,4, a później 5,8, także też ciekawostka. I na koniec coś wyjątkowego, specjalnego. Dwie marki getto. 1940 rok. Walor bardzo rzadki, który ostatnio osiąga bardzo wysokie kwoty. Wyjątkowo doceniony, nota 5,3, 2,0. Bardzo ładny, ciekawy egzemplarz. Tutaj widzimy delikatne nadgięcie. Poza tym równy, prosty. Tutaj mamy zaokrąglony rożek. Tutaj jest ok. Naturalny, piękny kolor. Walor naprawdę godny uwagi. I tym banknotem kończymy dzisiejszy film. Do zobaczenia w następnym. Dzięki za wsparcie. Projekt Katalog Banknotów, który jest pierwszym w Polsce cennikiem banknotów online i jako jedyny zawiera estymacje cenowe walorów, jest stworzony dla kolekcjonerów. Wasze wsparcie pozwala utrzymywać i rozwijać ten projekt oraz dodawać nowe treści. Każda wspierająca osoba w ramach wdzięczności zostaje umieszczona w dziale partnerzy.